Cześć, tu Dominika.
Cześć, tu Grzesiek.
I witamy Was na kanale Domek na Wzgórzu.
A dzisiaj chcieliśmy Wam poopowiadać, bo tak zaczęliśmy temat kosztów, jakichś tam naszych doświadczeń i chcieliśmy Wam dzisiaj jakby bardziej poszerzyć ten temat, na co trzeba zwrócić uwagę, o czym nie zapomnieć, wykonując wykop.
I jakich błędów nie popełniać.
Tak, bo koparka nie przyjeżdża codziennie, koparka przyjeżdża raz i po prostu szkoda marnować pieniądze na kolejne przyjazdy, mobilizację sprzętu i na błędy.
I na błędy. Możecie się nauczyć teraz na naszych błędach.
Więc najważniejszą rzeczą to jest wykorzystać sprzęt, jak mamy na budowie. Bo ja tak powiedziałem wcześniej, sprzęt przyjeżdża raz, płacimy za mobilizację raz 100 zł, raz 300 zł. Wszystko zależy, jaki sprzęt do nas przyjeżdża i co do nas przyjeżdża. Więc jeżeli przyjedzie koparka, to wykopmy sobie wszystko, co w przyszłości w ogóle przyda się, czy inaczej, co potrzebne nam jest teraz i co będzie nam potrzebne w przyszłości. Więc jeżeli mamy jakąś kanalizację do wykonania, jakieś rury do poprowadzenia, do zniwelowania gdzieś drugi koniec działki, zróbmy to wszystko od razu. Jeżeli wiemy, że chcemy ściągnąć humus, ściągnijmy humus z całego obszaru, który będzie podlegał budowie, a nie ściągamy z kawałka, potem na szybko zasypujemy humus jakimiś resztkami gruzu, jakimiś śmieciami. Po co? Szkoda humusu. Tak samo z drogą. Wykonajmy drogę od razu. Nie czekajmy z drogą, albo zobaczymy, jak przyjedzie pierwsza gruszka, czy jak przyjedzie pierwszy materiał i operator się zakopie, albo po prostu powie nam, że nie wjedzie z tym betonem, bo się nie da, bo jest błoto, bo jest humus, bo jest glina.
Zakopię w błocie. Kierowca nie będzie ryzykował sprzętu, który nie należy do niego.
Tak, powie, mogę wjechać na wasze ryzyko, ale potem będziecie mnie wyciągać. I co, chcecie zapłacić za beton, który potem będzie trzeba gruszkę odkuć, albo nie wiem, wyleję gruszkę na środku drogi, żeby tylko się ratować. No, nie róbmy tak. Przemyślmy na początku budowę, bo tak jak powiedziałem w ostatnim filmie, roboty ziemne, czy wykop, czy po prostu roboty ziemne są takim elementem no, trochę nie do przewidzenia. Czyli ciężko mi w moim nawet doświadczeniu zawodowym, to co jakby do tej pory miałem do czynienia, no szacować tak naprawdę w 100% i zawsze trafić z tą wyceną. Tak naprawdę to jest loteria.
Bo tam może się zdarzyć wszystko.
Tak, może trafić się wszystko, mówię, no wykop, wykonuje się badania geotechniczne, jakiś odwiert, jakieś sondowania, no szpadlem można sobie dziurę wykopać, ale to się robi w jednym miejscu, tak? No badania kosztują swoje pieniądze, odwiert kosztuje swoje pieniądze, no wykopiemy w jednym miejscu, w dwóch miejscach i jakieś naprawdę zakłada się, co jest pomiędzy tymi dwoma otworami. A po prostu mogliśmy trafić w dwa lepsze grunty, w dwa gorsze grunty, może być zupełnie co innego. Mogliśmy robić na wiosnę odwierty, a kopać na jesień albo na odwrót i poziom wód gruntowych będzie inaczej wyglądał. I już nie mówię teraz w przypadku naszej budowy, bo nasza to jest taka, mówię, no bardzo mocno specyficzna, bo wiemy, że mamy skałę, wiemy, że nie będziemy mieli wody gruntowej, a jak będzie woda gruntowa, to raczej będzie nam z góry spływała i wypłukiwała wszystko, co widzimy teraz.
Bo my się jak my się wbijemy w ziemię, wiemy, że nie będziemy mieć fontanny, tak? Na 10 cm bach.
Więc to nam się na przykład nie przydarzy, ale komuś może.
My mamy skałę, my tak naprawdę nie musimy się martwić przemarzaniem, nie musimy się martwić, no mówię, wodą gruntową czy gruntami nienośnymi, chyba że w jakichś tam obszarach, tak powiedzmy, mamy ten kawałek nasypu, ale to tak czy inaczej, nasyp zrobiłem tym samym materiałem, co wykopałem, skałą wykonałem, ale mówię, no tak naprawdę w Polsce najczęściej popularna gruntem jaki jest, to jest glina i glina w przeróżnych wariantach, z większymi ilościami pyłów, iłów, trochę piasków, jak piasków to dobrze, gorzej jak są same tak naprawdę drobne takie grunty, takie miękkie, mokre, śliskie, no to z tym mamy najczęściej do czynienia i z tym ja do tej pory miałem najwięcej do czynienia i tam się ciężko kopie, tam koparka nie może ustać, tam wszystko się zapada, wszystko się obrywa, nie można zrobić tak, my mamy 4-metrowych pionowych wykopów, tam tak naprawdę przy metrze się ziemia już zasypuje, więc naprawdę wszystko trzeba dobrze przemyśleć, poskarpować, posprawdzać, czy grunt nam się nie oberwie, czy się zmieścimy, czy będziemy mieli gdzie materiał zgromadzić. I to wszystko jest naprawdę na tym etapie pierwszym, pierwotnym, bo już mówię, no raz wykopiemy, stwierdzimy, a kopiemy sobie tylko pod ławy fundamentowe, tak? Od razu kopiemy, nie ściągamy, nie wiem, humusu i ziemi prosto pod posadzkę, kopiemy tylko pod same ławy fundamentowe, no bo będzie tanio, tak? Przyjedzie na pół dnia i nam to wykopie. No okej, wykopie, no ale później musimy ściągnąć pozostałą część pod posadzkę, niwelować, potem, nie wiem, okaże się, że wykopiemy tą pionową ścianę i nam się oberwie, już będziemy mieli zbrojenie w wykopie i będziemy czekać na beton, a to nam się oberwała cała skarpa i tak naprawdę musimy wybierać z tego zbrojenia, potem wymieszamy to z tą ziemią, ten beton, nam się nie będzie chciało, albo ekipie się nie będzie chciało, która będzie, żelbeciarzy nie będzie chciało się tego po prostu wybierać. No, strasznie dużo potem problemów jest, naprawdę, więc mówię,
Przygotujmy się dobrze do budowy.
tak. Ja stwierdziłem, no wiadomo, nie będę robił wszystkiego, całej niwelacji terenu, wszystkich półek, które chcemy, tak jak, nie wiem, jak na zboczach w Chinach, tak ryż się sadzi, takie mówię, półki, gdzie też chcemy sobie porobić, żeby było tak, takie schodki, żeby było po prostu można, nie wiem, coś sobie posiać, drzewka posadzić i woda nam nie spływała i dzieci, żeby nam nie spadały z tego.
Takie schodki. Ale to nie jest kwestia budowy. To możemy zrobić w trakcie.
Tak, to możemy zrobić później, jakby no...
W trakcie mieszkania tam, o.
Tak, no bo to mówię, jakbyśmy jakby mnóstwo pieniędzy w to teraz władowali, a to naprawdę nie są teraz do niczego potrzebne.
A okaże się, że nie mamy na okno, więc nie.
Ale na przykład wiemy, że musimy wykonać teraz już bardzo głęboką przepompownię, która jest 5 metrów od domu i kuć w tej skale, więc no robimy to od razu, nie będziemy czekać na później. Jakieś, mówię, pod kanalizację, od razu kuję, nie zastanawiam się, a może się uda kilofem wykuć, albo nie wiem, ręcznymi młotami jakoś to podkuwać i jakąś tą rekanalizacją wrzucę. Nie, od razu wszystko robię teraz. Wszystko, co potrzebuję, robię teraz, tak żeby później tylko położyć rury, tylko to pozasypywać, poobsypywać, wymurować i bawić się w zasypki, pozasypywanie tego i tak naprawdę móc postawić w 100% dom, a potem martwić się całą resztą. Potem pod wyrównanie pod garaż, Jeszcze wcześniej, że jak już będziemy robić sobie zasypki, od razu zniwelować ten teren tam na górze, bo wiem, że jak postawię garaż, to już nie wiadę żadną koparką na równanie i wykorzystać tak naprawdę sprzęt do 100% możliwości, jakie nam daje. A wrócę jeszcze raz do drogi. Posłuchajcie czasami też operatora, co ma do powiedzenia. Nie, że operator, założycie, że na pewno chce Was naciągnąć na jakieś dodatkowe koszty, że powie, a to trzeba przywieźć kruszywa takiego czy takiego, czy trzeba kupić gołowłókninę, żeby pod drogę położyć. Czasami operatorzy mają dobre sugestie i warto ich posłuchać, ale to też trzeba potraktować takim trochę przymrużeniem oka i jakby zweryfikować to. Najlepiej gdzieś tam u kierownika budowy, czy po prostu no może macie jakichś znajomych, którzy są w stanie Wam doradzić, bo no, trafiają się też tacy, którzy po prostu chcą sobie dorobić, że grunt jest dobry, ale każą Wam wymienić na lepszy, który oni mogą Wam sprzedać. Droga, którą będziecie przygotowywać pod przyjazdy tak naprawdę ciężkiego sprzętu, musi przenieść 40 ton, bo tyle ma gruszka, która przywozi beton. Pełna gruszka, która ma 6 kubików, 7 kubików betonu, zawsze waży 40 ton. 40 ton na rozłożone bodajże chyba na 3 osie, bo chyba mają z tyłu dwie osie, no ale nawet dobra, nieistotne, 3 albo 4 osie, to jest naprawdę bardzo dużo. To nie jest tak, że posypiecie troszkę piaskiem na glinę, którą macie, już to wytrzyma. To zazwyczaj musi być tłuczeń, najtaniej wychodzi, najlepiej wychodzi kupić kawałek geowłókniny czy geotkaniny, zrobić taką poduszkę żwirową i to przetrwało naprawdę przez całą budowę. Jeszcze potem w przyszłości będziecie mogli na tym zrobić sobie chodnik. I też czasami warto, jak wiecie, że będziecie w przyszłości w tym miejscu mieli podjazd do domu, czy będziecie po prostu korzystać z tego najazdu, który tam macie, to zrobić nawet wykorytować to z humusu, z ziemi tej gruntu rodzimego do odpowiedniej rzędnej, nasypać tam tłucznia, czy mówię, jakąś geowłókninę, geotkaninę położyć na dno i będziecie mieli od razu gotowy podjazd. Tak naprawdę robicie drogę, a nie wkładacie żadnych dodatkowych kosztów, tylko po prostu no coś, co byście zrobili później, to robicie teraz. Ale zobaczycie, jaka będzie radość operatora gruszki, czy kierowcy, który przywiezie Wam bloczki, czy zbrojenie, że macie przygotowany podjazd. To naprawdę rzadkość, to się <laughs> bardzo rzadko spotyka, że mówię, tak to jest przygotowane, ale trzeba o tym pamiętać. Nie zawsze gruszka może się rozłożyć, czy tam pompa do betonu rozłożyć na drodze asfaltowej, czy nie wiem, brukowanej. No czasami musi wjechać do Was na budowę i wtedy zaczyna się problem.
Z porad. Co jeszcze z porad? Bardzo często trafia się na wodę gruntową, która nacieka. Więc do tego, czy jesteście w stanie to uniknąć, czy inaczej, czy jesteście w stanie odpompowywać. No jesteście w stanie odpompowywać, ale pamiętajcie zawsze, nigdy nie odpompujcie wody bezpośrednio z wykopu, tam gdzie jest ława fundamentowa, płyta fundamentowa. Trzeba zrobić gdzieś obok, najlepiej poza obrysem domu, taką przygłębienie i tam to odpompowywać. Chociaż no nie, jakby nie poleca się odpompowywania wody, bo to pogarsza jeszcze grunt. Najlepiej po prostu wykopać na ostatnią chwilę i tak naprawdę zalać to na mokro, tak? Mokro na mokro i nie bawić się, na pewno nie zostawiać wykopu na dłuższy czas otwartego, że
Bo zrobi nam się basen, jeżeli będzie padało.
tak, potem już tego nie odpompujecie i będzie tylko jeszcze gorzej i jeszcze gorzej i jeszcze gorzej i coraz gorzej. Więc jak wiecie, że jest woda, spodziewacie się wody, trzeba zrobić szybką akcję, że tak naprawdę koparka kopie, a beton już czeka z chudziakiem w belkach startowych, tak, w bramie, żeby to betonować. To jest najlepsza metoda. Ja to zawsze praktykuję w ten sposób i tak zawsze też robię. Najtaniej, najpewniej i najlepiej. Często się też trafia, że jako grunt ten właściwy, na którym już będziecie, ten poziom, którym będziecie już wykonywać chudziaka, jest bardzo taki miękki, tak, taki plastyczny. I w koparkowi czy kierownik może Wam doradzić, trzeba to nasypać, trzeba to zrobić wymianę gruntu, wywalić to, dosypać tam tłucznia, dobić go porządnie i dopiero wtedy robić chudziaka. To, tak Wam powiem, nie do końca też jest dobrym rozwiązaniem. Czy dobrym jest, tak, tłuczeń jest bardzo dobrym rozwiązaniem, ale możemy mieć też dwie rzeczy możemy zrobić, które jakby poprawią ten grunt. Pierwszy to jest zastosowanie geotkaniny czy geowłókniny, gdzie ja w ogóle bardzo lubię stosować ten materiał jako wzmocnienie, gdzie kładziemy to powiedzmy na takie błotko, dom troszkę trzeba wybrać, tak, powiedzmy to jest 10 cm, 20 trzeba wybrać, żeby też nam się to zmieścił kruszywo. Geowłókninę, na to nasypać tłuczeń, bo jeżeli nie zastosujemy jakiegoś separatora od gliny, od tłucznia, to tak naprawdę będziemy dobijając, czyli wibrując, będziemy powodować, że będzie nam się mieszał ten tłuczeń z gliną i tak naprawdę możemy wiecznie sypać i wiecznie będzie mało. Geowłóknina nam powoduje to, że separujemy jedno od drugiego, nic się tak naprawdę złego z tym nie dzieje, same tylko plusy. Bądź druga rzecz, co bardzo rzadko, czyli na domkach chyba nie spotkałem tego nigdy, ale zawsze można wykonać stabilizację, ale to też jakby nie dla każdego gruntu. Jeżeli wiemy, że mamy w gruncie, w glinie dużo piasku, zawsze można zastosować wapno albo zastosować cement. Po prostu w wykopie rozmieszać, grabkami rozciągnąć albo po prostu przekopać trochę, zostawić tak na dzień Jeżeli będzie woda, pod spodem robi nam się beton. Taki bardzo chudy beton, ale naprawdę działa to rewelacyjnie. No teoretycznie w dużych budowach, jak czy pod autostrady, czy pod drogi, no to rozsypuje się taką warstwę cementu. To się oczywiście projektuje, tak? To się dobiera ilość cementu na grunt i wjeżdża na to taki wielki rotor, to się nazywa, on to wszystko miesza, miesza, miesza i potem się to wałuje i to jest taka jakby warstwa nośna, znaczy nienośna, stabilizacja, tak? No po prostu ma ustabilizować nam to podłoże. Ale możemy to zrobić w takich warunkach trochę chałupniczych. My naprawdę pod domki nie potrzebujemy mieć też nie wiadomo jak strasznie autostrady pod domem. Naprawdę wystarczy nam czasami naprawdę niewiele wzmocnić ten grunt, a stosując cement, czyli na przykład kupienie pół palety czy cementu, wychodzi no, taniej niż 2-3 fury, duże patelnie, kruszywa, plus potem koparka na rozścielenie tego wszystkiego, niwelowanie, no dużo, tak. A tak naprawdę no, mniejszą zagęszczarką można to wszystko delikatnie ubić i naprawdę jest, polecam.
Ja też się czegoś nauczyłam, bo nie wiedziałam o tym.
Tak? No tak naprawdę jest dużo, inaczej, ja ogólnie uważam, że powinno zawsze się na budowę nawet domku jednorodzinnego, jeśli nie na stałe, inaczej, zatrudnić dobrego kierownika budowy, który doradzi, tak, który doradzi Wam w dużo takich sytuacji.
Z którym będziecie mieć stały kontakt.
Nie robić tego samemu, nie szukać muratora, nie szukać czasami w forach budowlanych, bo na forach może każdy napisać komentarz, jak coś zrobić.
Ja mogę napisać, a ja o tym nie mam zielonego pojęcia.
Dominika może napisać, tak, w jaki sposób wzmocnić grunt, a czasami warto posłuchać fachowców. Nie mówię, że każdy inżynier się zna, każdy wie, bo też nie każdy to przeżył, nie każdy miał sytuację taką, że na przykład budował nie wiem, w jakichś iłach, w jakichś bardzo miękkich gruntach.
Ale u kierownika budowy macie większe szanse na prawidłową odpowiedź niż na forum.
Tak. Tak, chociaż często kierownik powie, a wsypcie tłucznia, no bo najszybciej. Ale warto ściągnijcie kierownika, niech zobaczy, niech popatrzy, niech weźmie tą ziemię. Jeśli dobry kierownik, tak, dobry kierownik, no weźmie w ręce, zacznie rolować, będzie widział, co ma, jakie ma kruszywo, no tak się sprawdza, tak, no trzeba czasem ręce pobrudzić, żeby się dowiedzieć.
Niech pomaca ziemię.
Ja też nieraz brudzę ręce i jak przyjeżdża nawet piasek z wywrotka wywali na budowę, no to ja sprawdzam, co jest, czy nie ma gliny w tym piasku, no bo ja nie chcę piasku z gliną, tylko chcę czysty piasek, bo piasek z gliną do niczego się nie nadaje, można go od razu ukazać w kierowcy wywrotki, żeby go zabierał, pakował łopatą i wywiózł, no bo nie, nieistotne. Nie, po prostu zatrudnijcie kogoś dobrego, kto wam doradzi, pomoże i naprawdę, tak, i naprawdę zaoszczędzicie.
Zaufanego, może poleconego.
Uwierzcie mi, zaoszczędzicie na budowie. Kierownik się zwróci. Kierownik się zwróci tak jak dobry projekt. Kupicie dobry projekt, mówiliśmy o tym, o projekcie indywidualnym.
Tutaj film. <laughs>
Jak kupicie projekt indywidualny i przyłoży się do tego projektant, to tak samo zaoszczędzicie. Weźmiecie dobrego kierownika, zaoszczędzicie. Kierownik nie musi być cały czas na budowie. Kierownik może pełnić funkcję doradczą dla Was. Nawet nie musi być kierownik, po prostu konsultant na telefon, który od czasu do czasu przyjedzie, Ja nieraz jakby praktykuję taką pracę, tak?
Konsultant na telefon.
Takie mówię jakby usługi doradcze. I nie wiem, wydaje mi się, chyba nikt nie był do tej pory pokrzywdzony i nie narzekał na moje rady. Więc tyle chciałem Wam powiedzieć. Może jeszcze bym coś wymyślił, ale to też na bieżąco będę Wam w filmach opowiadał.
No ja niewiele mówiłam, bo ja tutaj raczej za maskotkę, żeby Grzesiowi tak smutno nie było, samemu przed kamerą.
Najważniejsze to przemyślcie budowę roboty ziemne. Weźcie koparkę raz, góra dwa razy. Raz na wykop, drugi raz na zasypanie. Nie więcej.
Tak. Z tych dzisiejszych rad tyle. Pewnie jeszcze coś nam do głowy przyjdzie w innych tematach. Ale na dzisiaj kończymy.
I na pewno na następny film zapraszam Was już na budowę. Mam nadzieję, że coś się będzie działo, bo ciepło zapowiadają, więc będziemy już może coś lać, może coś murować, może coś zbroić.
Zobaczycie. Więc do zobaczenia. Miejmy nadzieję niebawem. Żegnamy się. Pa!
Pa.